Cześć, no i jestem tutaj z takim rowerem typu e-bike. No cóż, jest to rower elektryczny, miejski, na chińskich sterownikach, na silniku bezszczotkowym zainstalowanym w tylnej pieście, hamulec bębnowy, wolnobieg, dosyć ciężkie. Sprawdzimy dokładną wagę tego koła i silnika. cztery przecinek cztery osiem kilograma waga tylnego koła z silnikiem i z wolnobiegiem. Dokładnie o co chodzi z tym rowerem. Dostałem ten rower od klienta, któremu kiedyś coś już pomagałem z rowerami. On się zajmuje handlem właśnie tymi rowerami. No i przeważnie sam tam wymienia poszczególne elementy i te, te rowery jeżdżą, działają, lecz w tym wypadku wymienił wszystko, co się dało, rower dalej był martwy. Ja postanowiłem zmienić sterownik z tego, na którym klient pracuje, na sterowniki, na których ja budowałem rowery elektryczne. No i o dziwo udało się ten rower odpalić, ale się okazało, że jest uszkodzony tylny silnik. Dlatego dostałem już od klienta drugi silnik. No i muszę to złożyć po prostu do kupy. Już pozwoliłem sobie usunąć starą całą elektronikę i będziemy montować nowe tylne koło z silnikiem i składać wszystko do kupy, by ten rower jeździł i był sprawny i klient mógł oddać swojej klientce ten rower dalej. Dlatego dzisiaj cały dzień poświęcam na reanimację tego roweru. Także zaczynamy. Teraz jak już mamy silnik założony, to zajmiemy się może naprawą boksu na baterię oraz na elektronikę. Bo jak widzicie, jest tutaj wszystko wyczyszczone, wszystko wyciągnięte. Jedynie resztki elektryki zostały, którą może jeszcze wykorzystam. Sprawdzę ten czujnik pas, jak on będzie reagował i czy on będzie działał z moim czujnikiem. Jeżeli będzie działał z moim czujnikiem, super, jestem w domu, nie muszę ściągać tej korby i dodatkowo się z tym bawić. Chociaż tutaj serwis supportu mógłby się przydać. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką będę chciał zrobić, to zainstalować w obudowę wtyczkę. Tą akurat wtyczkę będę chciał ją zainstalować, ale co jest bardzo ważne, jak mamy plus i minus, musimy pamiętać, żeby było z dobrej, z dobrej strony, bo tak spalimy sterownik. Więc najlepszym sposobem będzie zobaczyć. Tutaj mamy czerwony plus i masę, czyli minus czarny. Więc podchodzimy teraz sobie do baterii Miernik ustawiamy na prąd stały. Na, akurat ja w tym wypadku, ponieważ to jest bateria trzydzieści sześć woltów, ustawiłem na setne pomiary i sprawdzamy. Więc tak, plus mamy po tej stronie, a po tej minus. Jak widzimy, jest trzydzieści siedem i sześć stopnia, tak jak widzieliście, jak podłączyłem plus pod minusa, pokazało mi, że jest napięcie odwrotne. Także tu jest plus, a tu jest minus. Tak jak widzicie, już się nie pomylę, już niczego nie spalę, wtyczka jest założona poprawnie. Teraz skręcę obudowę, by mi to wszystko nie latało i dojdę dopiero do dołu, gdzie będę podłączał poszczególnie silnik, czujnik pas, manetkę oraz display. Myślę, że to zajmie mi chwilę. No a w tym czasie idźcie sobie wypić herbatę, a ja będę tutaj majstrował przy tej elektronice. Oczywiście to wszystko potnę, bo to nie będzie nic ciekawego. Dobra, lecimy. Zasilanie oczywiście tutaj nie mam, nie mam takiej osłonki, więc użyję najlepszej rzeczy na świecie, która do tego jest, mianowicie termokurczki. Miałem izolację w rękach, ale przypom-, przypomniałem sobie, że mam opaski termokurczliwe i sprawną zapalniczkę. Teraz za co się możemy zabrać, to podłączenie silnika, więc przyprowadzę sobie kable od silnika do boksu. Dobra, bo teraz nie wiem, co się stało. Niebieski, żółto-zielony, zielono-żółty. I uwaga, działa. Więc tak, wszystko zostało przetestowane, silnik się odzywa, jest sprawny. Teraz zostało mi podłączyć jeszcze manetkę, czujnik pas i gotowe. I przetestuję, czy on się odzywa tutaj w tym rowerze. Jak widać, się odzywa.
Więc tak, udało mi się podłączyć i przerobić troszeczkę czujnik pasa, ponieważ ten czujnik występował głównie, ten czujnik w oryginale występował na montaż do ramy na trytytki, a to był taki pierścień potrzebny. No użyłem troszeczkę, yy, że tak powiem, topionego plastiku oraz kleju. No i trzyma się, działa. Spełni to swoje zadanie, to przyjdzie tutaj. Natomiast już mam ściągnięty suport, jeszcze muszę z jednej strony miskę odkręcić kluczem hakowym. Umyję to wszystko, nasmaruję i złożę już na nowym czujniku. Jak widzicie, jest to dosyć długa, szeroka wersja, jak pod bajki. Najpierw wyczyszczę to mechanicznie, używając zwykłego papieru. Dobra, wcześniej po tamtej stronie jak był czujnik, to pedałując do tyłu załączał się silnik, a do przodu był głuchy sygnał, więc nie było w ogóle sygnału, był blokowany. Musiałem przełożyć czujnik na drugą stronę i wszystko wróciło do normy. Mi zostało <laughs> z elektryki podłączyć nową manetkę. Stara okazało się, że była uszkodzona, więc nie działa. Dopiero na nowej zaczęło tu wszystko funkcjonować. Podłączam manetkę, zamykam elektrykę, kończę mechanikę, zakładam dzwonek lampki i zżegnam to. Dobra, wszystko przy tym rowerze, co miałem wykonać, zostało wykonane. Dodatkowo od siebie jeszcze zrobiłem wszystkie luzy w kierownicy, które występowały. Sprawdziłem ogólny stan tego roweru. No mówiąc w skrócie, zrobiłem taki mały przegląd, żeby po prostu klientka, odbierając ten rower, już była bezpieczna. No i nie mogło braknąć szybkiego testu. Co prawda jestem bez siodełka, jadę na manetce, przykucam. Jak widzimy, rower zasuwa z manety.
Oświetlenie jest, wszystko działa tak jak należy. Także rower skończony po długim, wyczerpującym dniu jest gotowy do odbioru.